Mam bardzo dobrą wiadomość dla wszystkich niepełnosprawnych kobiet, które oczekują maleństwa, no i oczywiście ich tatusiów. Stąd też te motyle wokół mojej głowy. Pani Ewelina zadała mi pytanie, czy pracodawca będzie korzystał z wielokrotnego odpisu, kiedy jest na zwolnieniu lekarskim, a potem na macierzyńskim. Więc pani Ewelino, odpowiadam tak. Pani pracodawca będzie korzystał z trzykrotnego czy czterokrotnego odpisu. I dodatkowym bonusem pani będzie dla pracodawcy to, że jeżeli pani idzie na zwolnienie lekarskie, czyli tak po trzydziestu trzech dniach, wszystkie te należności, które pani wypłaca, ten zasiłek chorobowy, czy jak to się zwał, jak zwał, przejmuje ZUS. Czyli pracodawca inkasuje cały odpis dla siebie, czyli około dwunastu tysięcy i nie musi się z panią dzielić, ponieważ ZUS pani wypłaca. To ten zasiłek chorobowy, a później ten zasiłek macierzyński. Czyli pracodawca jest jakby uprzywilejowany. Czyli pani nie pracuje, nie świadczy pani pracy, ale cały odpis inkasuje pracodawca, czyli prawie dwanaście tysięcy. Czyli pięknie jest to zrekompensowane, nie świadczy pani pracy, ale pracodawca, słuchaj, jeżeli pani za, za, pracuje za najniższą krajową, to od stycznia koszty pracodawcy przy najniższym wynagrodzeniu będzie pięć tysięcy sto złotych. Czyli nie zatrzymuje sobie netto około siedmiu tysięcy, czyli dwanaście tysięcy minus pięćset, tylko dwanaście tysięcy. Czyli pracodawcy, nie ma to jak zatrudniać tylko kobiet w stanie błogosławionym, nie ma co się martwić, że idą na zwolnienia lekarskie, na macierzyńskie, później jakiś zasiłek rodzicielski. Trzeba pamiętać, że dopóki jest się na etacie, pracodawca skorzysta z odpisów na PFRON, czy jednokrotnych, czy czterokrotnych. Zawsze może sobie odpisywać. Ale gdyby pani Ewelina pracowała w firmie, która korzysta z dofinansowania do jej pensji, to już nie. Ponieważ tak naprawdę dofinansowanie nazywa się refundacją kosztów. Czyli pracodawca musiałby ponieść koszty jej płacy i wtedy PFRON nie zwraca. Ale w przypadku, kiedy ZUS płaci jej te wszystkie świadczenia, pracodawca nie ponosi kosztów, więc nie ma refundacji. Pani Ewelinie życzymy, żeby maleństwo rosło i urodziło się zdrowe. Niech pani wypoczywa i cieszy się tym pięknym stanem, a później macierzyństwem, jak już to maleństwo przyjdzie na świat.